Dzień dobry, dzień dobry. No i wraz w pokrzywy, no. A! A to sukwa poparzyła mnie. Dobra. No i co?
Otwarty.
No, otwarty. No to...
Uważaj.
No to łap. Albo ja łapię.
Czekaj, czekaj.
Heh. Nie wiem, może zdjąć lepiej całkiem, jak ma się pogiąć czy coś.
To tu na ten worek śmieci, nie?
No to dawaj, worek. No obojętne, można go i o tak położyć i w tamtą. Niech leży.
Możesz podjechać na 2 metry do przodu.
Ja bym to już kiprował, bo później ciężko będzie zebrać.
Gdzie jest? No. Już, już. To pszenica.
Pszenica.
Wszystko pszenica?
Raczej tak.
To wyjmujesz tam?
No trzeba ją wyjąć, bo trzeba, ale coś ona nie chce wyjść. Tu się nie chce otworzyć. Dlaczego ona pogięta?
Trzeba czymś pierdyknąć. Dobrze. Dobrze.
Tu masz drugą?
Nie, bo tak jest dobrze zaczepiać.
Aha. Aha. Masz taki? Ma, no. Polców ma do różnych rozmiarów.
Dobra. Jak podjadę, to trzeba będzie to podnieść. Bo trzeba.
Opuść.
No nie da się.
Nie da się?
Nie. Odwrócę się. Jest tu jakiś pas?
No.
Czy jest tu jakiś pas? W pobliżu. Zaczepić za sworzeń. Ja go turem podniosę i trelinkę podłożyć. Pod spód. Go. Do góry. Ten ładowacz czołowy tyle mi życia uratował. Może nie życia, co zdrowia. I się cieszę, że go miałem. Słyszałem, po co ci on? Po co ci ten tur? <laughs> Właśnie po to. Już nie zliczę, ile razy on się zwrócił jeszcze za takie pieniądze. Za 5,5 tysiąca za niego dałem. Z adaptacją, ze wszystkim. No i jeszcze chyba tam 1000 złotych za płytkę LS. No to 6,5 tysiąca tur cały wyniósł. Aha, teraz muszę tak podjechać, dobra. Takim kątem dziwnym.
Zrobimy taki myk.
Tak?
Śrubę trzeba teraz założyć, rozkręcić ją. A czekaj, a te gniazdo zaworów przekręcimy teraz? Zobacz. Stryju, weź popchnij to gniazdo zaworów do mnie. O, albo... A, teraz tak, dobra, dobra. Bo później by się za błotnik zaczepiło. Trochę będzie zabawy, ale się poradzi. Dobra, teraz tą troinkę trzeba wyciągnąć. Ja ją delikatnie uniosę. Dobra. I uwaga. Powolutku opuszczam. Jeszcze rozkręć. No musi się założyć. Już zaskoczyło? Tak. I teraz uwaga, podnoszę. Odejdź. Ojejku. To jest to. To jest posuw. Ten jest...
Tak już nie można łapać, bo może... O, ale podjedź tutaj o.
No tu podjadę.
Ale to całkiem nie, żeby wiesz, ono się mąki nie rozleci.
I trzeba ją położyć
Hop. Tak?
w tą stronę.
Ale to się podejrzane.
I stań tak, żebym w lusterku widział. I mi pokazuj, bo ja może nie będę dobrze widział. A, wtoczona. To się zabierać. Mhm.
A to można na górę pójść.
Było mi tego, ja bym dalej podjechał. Bym pod samą belkę podjechał, bo to tak trzeba robić. Pod samą belkę.
Tak, żeby nie rozpływało.
O!
Może wyżej podnieść. Może jedź tak jak jeździsz tym samym śladem, ale teraz podnieś, żeby tam koniec goniło. Słuchaj, wolniej jedź i dawaj mu buta, to ono będzie spadać, wiatr zgania w tę stronę.
A to ten.
Proszę bardzo. No.
Belkę przyciskaj o tym.
Kurde. Jeszcze nie. A ty pokazywałeś, jak tunel już gotowy?
Poprzedni filmik jest z tunelem.
Mhm.
Ja nie wiem, który go wrzuca. Ale chyba ten z tunelem wrzucę pierwszy.
Posiu. Posiu. I tak oto.
Jak tam moja dumna posiadaczka tunelu foliowego?
A dobrze, dobrze. Trochę zmęczona, dobrze.
Podoba ci się?
No, ale ukurzyłam ci kamerkę.
Co ma się nie podobać, tylko by spróbowała powiedzieć, że się to nie podoba.
<laughs> Co nie?
Tyle czasu poświęciłem na to, żeby go zrobić.
No, sporo.
To się w głowie nie mieści. Zdaje się, że proste.
To nie było proste.
Nie no. Proste, tylko wiesz, no czasochłonne, no. Bo trzeba było wymyślić, jakby człowiek wiedział, co ma robić. Miałby mniej więcej przyszykowałby sobie elementy. Później by to wszystko jakoś do kupy złożył i by inaczej było, tak wiesz.
No tak, już końcówka roboty.
Muszę tylko posadzić.
<laughs> Damy radę. Już tyle poszło, to...
Oj, damy radę, ojej, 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 ojej. A ile dzisiaj zrobiłem?
<laughs> No.
Ojej. Ogrodnicy. Truskawka już pierwsza.
No. Coś tam jest już. Ale to takie prowizoryczne. A idę zobaczę zaraz jak pościelone. Tak to już wygląda. Zrobione taki tunel. Niewielki, ale zrobione swoje będzie. I tak to, tak to.
Kawał roboty, jutro sprzątanie. Ja to ogarnę. Tak, ogarnę, ogarnę. Już, już.
Już komary nas niszczą. A, ja myślę, co to nie idzie. Aha. Nie no, ale drzwi to przezajebiste zrobiłem. <laughs> No przezajebiste są po prostu. Truskawka pościelona, mniej więcej. Mniej niż więcej, więcej niż mniej. No niestety nie można tego było zrobić ideolo. Ze względu na to, że no niestety musiałem jeździć cały czas jednym śladem, ale i tak roboty dużo zrobiło. To jeżdżenie bardzo ładnie. Teraz tylko to trzeba będzie poprawić widełkami, ale to już <laughs> gospodarz. Ja swoje zrobiłem. Także dzięki za obejrzenie. Albo jeszcze tam przejdę, zobaczę. Nie no, tak z daleka jak się patrzy, to w miarę, ale jak już to tak rzadko wygląda to wszystko. Bardzo rzadko. No, wcale nie jest tak o ideolo. Ale przynajmniej się tata nie musiał męczyć, bo on to zawsze ma takie podejście, że ręcznie, ręcznie, wszystko by ręcznie robił. Kurczę, no szanujmy się. Ja jestem właśnie taki, że staram się unikać ciężkiej roboty. Co można zrobić maszynami, to staram się właśnie to robić, a nie sobie garba zrobić niepotrzebnie. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego. Ale tutaj ładne krzaki. Bardzo ładne krzaki. Ale krzaki. Już krzaków to tutaj. Nie wiem, czy tu owoc będzie taki ładny. No zobaczymy. Dobra, to tyle chciałem powiedzieć. Trzymajcie się. Cześć.